Już niedługo, Kokot, będę jechał tędy do ciebie, odebrać cię z Ostrowca. Później wspólnie do Kielc na 3 dni. Czekać na nowy rok wspólnie, tak? A dopiero będzie przeżycie. Uwielbiam takie niebo. Czy może nie dokładnie takie, ale jeżeli miałbym wybierać pomiędzy pustym niebem niebieskim a takim, to za każdym razem wybrał takie niebo. Nie lubię, jak niebo jest puste. Uwielbiam, jak są na nim chmury. Czy ich dużo, czy mało. Coś musi na nim być. No chyba że jest taka jedna warstwa, która zasłania wszystko i nie ma żadnego nawet kształtu, no to równie dobrze by mogło być puste to niebo, tak? Ale jeżeli jakieś kształty są i te chmury się oddzielają troszeczkę chociaż od siebie, no to to są takim uzupełnieniem tego krajobrazu.
Jeszcze jak chyba ostatni razem... Nie, już była chyba dobra droga. Nie pamiętam, jak z Koko jechałem, jak z tobą jechałem. Nawet nie wiem, do kogo mam mówić. W każdym razie jak jechaliśmy tutaj... Ostatnio to nie wiem, czy już ta droga była odblokowana. W każdym razie kiedyś była taka bardzo dziurawa i się naprawdę tutaj nieprzyjemnie jechało, a teraz po prostu się płynie, tak? Piękna droga. Płynie się. Już nawet nie jest jazda, to jest jak po tafli jakiejś takiej płaskiej. No i mamy skręt. Wydawało mi się, żeby w przerwie między z poprzednim filmem dzwoniłem do babci, upewniałem się, czy na pewno jest. I wydawało mi się, że kogoś słyszałem jeszcze. Nie wiem, czy to telewizor był, czy może ktoś odwiedził babcię. Może pomaga ktoś. Kurczaki, nie chciałbym się za bardzo wpakować i przeszkadzać, tak? Myślałem, że chwilę sobie posiedzę. Zamienię słówko z babcią, też nie chcę za dużo jej czasu zajmować. Mam nadzieję, że to się jakoś zgramy. Ale piękne chmury wiszą. Ajajajajajajaj. Coś pięknego. Ło, no i niestety w miarę dobra droga już zaczyna się robić dziurawa. Trzeba uważać, bo już są jakieś dziury. Także szkoda, szkoda. No i te dziury nie są wcale takie małe. To jest jeden z powodów, dla którego lubię, jak jest dużo śniegu, bo te wszystkie dziury są zapchane przez śnieg. I te wszystkie dziurawe drogi się robią mniej dziurawe. Taki naturalny zapychacz tymczasowy. No i niestety kończy nam się dobra droga. Zaczynają nam się same dziurki. Mniejsze lub większe. No i fatalne błoto. Jezu, jak ja nie lubię błota.
Jak jest mróz, to przynajmniej to jest wszystko ścięte, tak? A teraz to jest po prostu ćtapa. Ćtapa, której nienawidzę. Tak samo okres wiosenny i okres tuż po zimie. Wczesnowiosenny, kiedy właśnie ten piach wszędzie, śnieg się roztopi, ten piach, który jest sypany na ten śnieg, po prostu wszędzie go pełno leży. Nienawidzę tego okresu. Cześć, piesek. Nie wiem. Dla mnie ogólnie nie powinno być w ogóle sypane. Jeżeli coś, to solą. A ten piach to tak naprawdę nie wiem. Nie widzę jakiejś dużej różnicy, bo ten śnieg, żeby on był naprawdę taki śliski jak lód, no to nie wiem, musi być po prostu rozpuszczony, tak? Rozpuszczać albo super ubity, ale to też nie jest tak, że to po prostu, że to się od razu zamienia w lód, tak? I jeździ się jak na łyżwach. Jakaś tam przyczepność jest, wystarczy ostrożność zachować. Także ten piach uważam, że kompletnie nie jest konieczny. Wystarczy tylko zwolnić i ostrożniej po prostu chodzić i tyle, tak? No ale nie ode mnie to zależy, także jest jak jest. Ale mam ochotę kiedyś po takiej drodze się przejechać, tak nie wiem, tak naprawdę szybko. Dorwać jakiś samochód rajdowy i nie patrzeć na dziury, nie patrzeć, że coś mi się urwie, po prostu na limicie. Na limicie po Jezu. Ciekawe, czy kiedykolwiek będę miał okazję. Nawet jakbym kupił sobie sam samochód taki, to zawsze to jest ryzyko, że ci się spierniczy, że sam będziesz musiał go później odholowywać i w ogóle to no nie jest frajda, tak? Nawet jakby mnie było stać na to wszystko, to i tak nie jest frajda, bo mega kłopotu. Natomiast jakby było gdzieś na zawodach oficjalny rajd, no to no trudno, tak? Część gry. Ale tak, jedno z takich moich marzeń właśnie samochodem rajdowym przejechać się taką szutrową trasą. Czy to błoto, czy to sucho, czy to śnieg, tylko asfalt. Nie, w sumie asfaltem też bym się przejechał. Ale asfalt jest akurat najmniej moją ulubioną powierzchnią. Uwielbiam wszystkie śliskie, mało stabilne powierzchnie, bo ogólnie frajda dla mnie jest największa wtedy, kiedy ja kontroluję po prostu samochód w warunkach, gdzie jest ciężko kontrolować. Uwielbiam po prostu czuć kontrolę nad nim i robić z nim rzeczy naprawdę trudne i skomplikowane. Wtedy jest największy fun w tym wszystkim. Jak się jedzie prędkością, która jest karkołomna i pomimo tej kiepskich warunków jeszcze się kontroluje, tak? Tą sytuację. To jest fun-o-meter po prostu idzie na maksa wtedy.
Ale może kiedyś, może kiedyś. Może nie w tym życiu. Chociaż na kolejne życie już mam plany, ale może się jakoś zrealizują wspólnie. Mogą razem z sobą współistnieć. Ta droga nie jest jakaś tam super fatalna, aczkolwiek no jest tragiczne błoto. Mam nadzieję, że naprawdę nie ma nikogo u babci i będę mógł podjechać na trawę czystą. Bo jak będę miał wysiadać w tym błocie, no to po prostu automatycznie już mi mina zrzednie. Jestem niestety odporny na takie rzeczy. Jestem typowym mieszczuchem. Błoto po prostu to nie są jednak moje warunki. Chyba że rozjeżdżać to błoto samochodem przy dużej prędkości rajdowym, no to okej. To nie mam nic przeciwko, ale chodzić? A już nie za bardzo. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Nie biorę kamery z sobą, ponieważ nikt się nie czuje komfortowo nagrywany, a tym bardziej nie chcę stresować starszej babci także. Tym bardziej, że już nagrywałem kiedyś. I chyba nawet jest w necie moja babcia, jak rozmawia z drugą babcią także. Kolejny film to wrażenia, jak się udały prezenty. 22 grudzień 2018, 13:13 godzina. Cięcie.